Wtorkowe przedpołudnie w Puławskim Parku Naukowo-Technologicznym upłynęło pod znakiem pokazów i szkoleń. W ramach trwającego cały tydzień Lubelskiego Festiwalu Nauki do Puław przyjechali specjaliści z lubelskich uczelni oraz zaprzyjaźnionych instytucji, aby spotkać się z młodzieżą. Byli wśród nich studenci z Politechniki Lubelskiej, którzy prezentowali stworzone przez siebie pojazdy z napędami elektrycznymi. Odwiedzające imprezę dzieci miały też okazję przyjrzeć się działaniu łazika marsjańskiego skonstruowanego przez polską młodzież. Ponadto na terenie parku odbywały się zajęcia i warsztaty chemiczne oraz dotyczące samorozwoju, wyznaczania celów i zarządzania czasem, a także komunikacji interpersonalnej i stylów zachowań.
Jeżeli chce poświęcić parę minut parę godzin dziennie na zabawę.
Słyszeliście tę sprężarkę, która chodziła na początku? Tak. To ona jest po to, żeby taką piłkę później wypchnąć. Zobaczcie, tutaj, zaraz zobaczycie, jak strzelę. Słuchajcie. Nie bójcie, ta piłka nie jest ciężka. Nie bójcie się.
Nie są oczy.
Dobra. I zobaczcie tutaj. Postawcie piłkę. Popatrzcie tutaj na ten siłownik.
Na razie tego nie dotykamy, nie? Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Okej?